To się może, to się może za chwilę wydarzyć i ci sami...
Interweniuje policja, może zobaczmy,
Szanowni Państwo.
Przepraszam, pokażmy inter...
Aktualnie weszli funkcjonariusze policji. Panowie, możemy prosić o pomoc, bo tutaj jest łamane prawo prasowe
Tak.
Dobrze, proszę.
aktualnie. Uniemożliwiane jest nam wejście.
Proszę pana, dobrze, może pan, może pan na razie się uspokoić?
Prosimy o pomoc. Jest łamane prawo prasowe. Jestem spokojny.
Okej? Jak jest pan spokojny, to proszę stanąć z boku i poczekać chwileczkę.
Jestem spokojny. Relacjon- relacjonuję to, co się dzieje.
Dobrze.
Mam prawo.
Czy jest ktoś odpowiedzialny z ramienia ochrony z telewizji? Znaczy to...
Teraz nie ma chyba odważnych.
Dzień dobry. Jest e, osobę odpowiedzialną poproszę. Z ramienia telewizji. Proszę, proszę dać mi pracować, dobrze? Proszę odejść ode mnie.
Proszę bardzo. Szanowny pan, proszę pracować.
Proszę odejść ode mnie.
Zapraszam na teren.
Dobrze. Z ramienia państwa
Telewizja tak zwana publiczna, media rządowe i...
tutaj jest ktoś odpowiedzialny, kto przyszedł z
Jarku, tutaj hesz, Michał,
Tak.
państwem, z kim można porozmawiać?
pan policjant, proszę.
Tak, ja jestem przedstawicielem telewizji w Polsce dwadzieścia cztery, reprezentuję stację.
I dyrektor programowy Republiki też.
Chciałbym uczestniczyć w ustaleniach związanych z organizacją debaty prezydenckiej, do której Telewizja Polska sama nas zaprosiła.
Zaprosiła państwa, tak?
Tak.
Okay.
Republikę też.
Dobrze, zaraz.
Jest dyrektor programowy Michał Rachoń.
Dobrze, a państwo reprezentujecie jakie telewizje?
W Polsce dwadzieścia cztery.
I Republika, szerokie grono.
Dwie największe niezależne telewizje informacyjne w Polsce i mamy prawo uczestniczyć.
I tyle. Dobrze. Okej, rozumiem.
Przepraszam, a czy ja mogę się dowiedzieć, w jakim trybie zadaje pan dziennikarzom pytania o to, co tu robią?
Mhm.
W jakim trybie? Pan jest funkcjonariuszem policji. Z jakiego powodu zadaje pan to pytanie?
Proszę pana, jest zgłoszona interwencja, ja rozumiem.
To są dziennikarze, którzy... Dziennika...
Ale
Interwencja względem dziennikarzy jest zgłoszona przez kogo?
proszę pana, a nie może być zgłoszona interwencja wobec dziennikarzy?
Nie, nie, może być. Jestem bardzo ciekaw, bo tu dziennikarze wykonują swoje obowiązki dziennikarskie, które chronione są w Polsce.
Ja również wykonuję swoje obowiązki, także dziękuję.
Te obowiązki są w Polsce chronione prawem prasowym, więc zastanawiam się, czy tu faktycznie nastąpiło coś takiego, o czym pan przed chwilą
Ale my jednocześnie...
Ja rozumiem.
powiedział. Czy ktoś zgłosił interwencję policji w związku z tym, że dziennikarze wykonują tu swoje obowiązki? Czy to jest prawda, czy pan nie powiedział prawdy? Przepraszam, czy pan mógłby się wylegitymować?
Widzimy aktualnie jednocześnie funkcjonariusza polskiej policji, który uciekł, uciekł przed pytaniami o to, żeby się wylegitymować, o to, jaka
No i tak to, proszę Państwa, wygląda. Yy, czyli
Nie, ale to nie chodzi
jest
tak jak...
o wylegitymowanie się.
podstawa, jaka jest podstawa prawna ich działań.
Szanowni Państwo, policja działa w Polsce na podstawie i w granicach prawa. Pojawił się tu funkcjonariusz, który zaczął legitymować i wypytywać dziennikarzy wykonujących swoje obowiązki o to, co tu robią. To jest działanie, które policja ma prawo realizować, ale pod warunkiem, że są spełnione przesłanki. Pan policjant odpowiedział, że zostało złożone jakieś zgłoszenie. No więc jeśli było zgłoszenie dotyczące tego, że dziennikarze relacjonują ważne wydarzenie, to mamy do czynienia z kolejnym skandalem. Ja jestem ciekaw, czy to jest prawa, prawda. Naszych dziennikarzy, którzy są w tej chwili w redakcji, uprzejmie proszę w tej chwili, państwo wybaczą te, tą, tą drogą, ale musimy to tak zrobić. Naszych dziennikarzy uprzejmie proszę o skierowanie w tej chwili pytań prasowych do Komendy Głównej Policji, a także do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych o to, co tu się przed sekundą wydarzyło. To tak tytułem uzupełnienia. No po raz kolejny widzimy, że kiedy Telewizja Polska jest pod kontrolą polityków Platformy Obywatelskiej.
Siłą, siłą.
Zaraz policja się przyjmie.
Zawsze, zawsze dużo policji się pojawia jakoś tutaj y, dziwnie w tym budynku. Ja państwu powiem, ja byłem y, dyrektorem telewizyjnej agencji informacyjnej właśnie części T V P, jednej z największych, moim zdaniem najważniejszych części T V P. I ja sobie takiej, szczerze mówiąc, sytuacji nie przypominam, żeby do środka, do budynku T V P wchodziła policja. Były oczywiście takie sytuacje, były protesty przed budynkiem, czy jakieś inne wydarzenia, które się działy przed naszą siedzibą, ale funkcjonariusze zawsze byli przed budynkiem, a nie było tak, żeby wchodzili do wnętrza, legitymowali dziennikarzy, wypytywali o, o dane osobowe, kim pan jest, co pan robi. No to są jakieś w ogóle standardy, no mówiliśmy o tym, o Rosji i o Białorusi, ale proszę państwa, jedna jest ważna rzecz. Republika nie należy do żadnego oligarchy. Za nami nie staje żaden biznesmen wielki, nawet bardzo majętny, którego można zastraszyć, zabić, pozbawić majątku. Telewizję Republika tworzy dziesięć milionów ludzi. Państwo ją tworzycie. Państwo nas wspieracie swoimi pieniędzmi, funduszami, pozwalacie nam działać, pozwalacie nam pracować. To wy zbudowaliście największą telewizję informacyjną w Polsce. Dzięki wam jesteśmy tutaj, możemy walczyć o wasze prawa. I tego nam nikt nie zabierze, tego nie zniszczą, bo ich jest mniej, są za słabi.
Panowie, mam pewną propozycję, żeby pokazać, jak tępa, jak brudna jest to woda, w której się w budynku znajdujemy. To takie mam przewidywania, że dzisiaj w dziewiętnastej trzydzieści akurat pojawi się materiał, że to dziennikarze Republiki brutalnie zaatakowali Woronicza.
Adrian, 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 ale Adrian, słuchaj, w, w, zrzuć kajdany, yy, zrzuć kajdany, yy, jak to mawia nasz...
Tylko chcę pokazać, że jakie to jest proste, jak to jest przewidywalne.
Zrzuć kajdany. To nie ma kompletnie żadnego znaczenia.
Nie możemy być więźniami terroru pamięci.
Nie, jak mawiali przyjaciele, tak jest.
Jak mówił Marian Turski.
Czy po prostu, po, po prostu nie należy, no, w Polsce istnieje wolność słowa.
Powołujemy się Mariana Turskiego.
Ludzie, którzy wykonywali swoją pracę, pracując w telewizji polskiej, kiedy na przykład ja byłem jej dyrektorem, są tutaj i wykonują swoją pracę tak samo, jak wykonywali wtedy. Ludzie, którzy dziś kierują telewizją polską, ja mam es em esy w telefonie, w których piszą do mnie, tak, panie dyrektorze, kiedy wykonują polecenia, jakie im wydawali.
Może nam jeszcze przepustki działają.
To nie ma kompletnie żadnego znaczenia, dlatego że Polska jest krajem wolnego słowa i widzowie telewizji polskiej, którzy odbierają czy chcą oglądać program, o który pytałeś, mają do tego prawo. Dziennikarze, którzy go tworzą, też mają do tego prawo. No ale rzeczywistość jest taka, że no, telewizja polska...
Jest ten pan, który tak się uciekał? Proka...
Nielegalnie, o!
Pamiętamy.
Pan tak zwany.
Uśmiech do kamery poprosimy. Uśmiechnięta Polska w końcu.
Pan, pan Jabłoński, pan Jabłoński uciekł nie Panie Tomku, a jeszcze jak było normalnie, jak ja wydawałem polecenia tutaj w tej instytucji, to jakoś panowie mnie słuchali wtedy i respektowali tego.
Szanowni Państwo, to nie ma żadnego znaczenia, co pokaże albo czego nie pokaże redakcja Telewizji Polskiej. Nie ma znaczenia, bo my będziemy po prostu rywalizować. Rywalizujemy po prostu między sobą o to, kto zrobi lepszy program, kto robi lepszą telewizję, kto robi lepsze programy.
Było tak czy nie? No panie Tomku, było tak czy nie?
No i rzeczywistość jest taka i zwracam się tutaj właśnie do widzów em, Telewizji Polskiej w tej chwili. Zapraszamy do Telewizji Republika.
Dlaczego państwo teraz yy, podejmujecie, wpisujecie się w działania ludzi, którzy zachowują się w sposób skandaliczny?
Bardzo duża część widzów T V P nas ogląda, ale zachęcamy również wszystkich tych, którzy na co dzień oglądają T V P Info.
Ta instytucja została swego czasu nielegalnie przejęta.
Zapraszamy do nas. Jesteśmy domem wolnego słowa i w przeciwieństwie do telewizji T V P u nas politycy nie wydają żadnych poleceń.
Dlaczego panowie wpisujecie się w te działania?
Polecenia wydają widzowie pilotami. Im więcej widzów jest na naszej antenie, tym chętniej realizujemy takie programy, jakie widzowie chcą oglądać. I naprawdę zachęcam, zapraszam wszystkich, którzy chcą wziąć udział w tym wielkim przebudzeniu wolności. Zapraszam do nas. Zapraszam również wszystkich tych, którzy boją się może, którzy dziś muszą pracować w miejscu, w którym być może nie zgadzają się ze swoimi poglądami. My cały czas potrzebujemy ludzi do pracy, cały czas potrzebujemy...
Czy jest pan funkcjonariusz?
O właśnie, przepraszam, czy jest już odpowiedź na to pytanie? Na jakiej, na jakiej podstawie, w jakim trybie pan wypytywał moich dziennikarzy o, o ich dane?
Weź, weź kartą, wypuść.
Jeśli może pan powiedzieć.
Dobrze, proszę pana, jeżeli pan pozwoli, to ja poprowadzę interwencję.
Aha.
Młodszy inspektor Piotr Jabłoński.
Ale najpierw poproszę, o właśnie, jak, jak jeszcze raz.
E, młodszy inspektor Piotr Jabłoński, jeszcze raz się przedstawiam, zastępca komendanta rejonowego Policji Warszawa dwa.
Podstawy interwencji. Tak jest, na jakiej podstawie pan prowadzi? Na jakiej
Przepraszam,
Proszę pana,
podstawie prowadzi pan interwencję?
ja można, ja bym przeprosił państwa tutaj na bok.
tak?
Ale nie, dlaczego pan?
A dlaczego pan
A czemu pan...
Bo są osoby, które chcą wejść.
Dlaczego nie możemy
Ale dlaczego pan w ogóle reaguje na
Zapraszam panią.
Ja nie rozumiem właśnie.
polecenia?
Dlaczego pan reaguje jako policjant na polecenia pracownika ochrony?
Tu jakaś pani schowana, ewidentnie się wstydzi pracy w T V P.
E, jeżeli
Jak, jakie są ustalenia?
ustalenia są następujące, szanowni państwo. Po pierwsze, e, telewizji nikt tutaj na to spotkanie nie zapraszał i nie zostaniecie wpuszczeni, bo nikt mówię,
Ale pan to mówi, przepraszam, w czyim imieniu? Pan, przepraszam, pan jest funkcjonariuszem policji i w imieniu Telewizji Polskiej informuje nas pan, że my nie wejdziemy?
Rzecznikiem pan jest?
proszę się uspokoić,
Nie, ja jestem
Panie
dobrze?
bardzo spokojny.
No to
To jest dla mnie szokujące, co pan mówi.
inspektorze, ale pan nie jest rzecznikiem tej instytucji, to po pierwsze.
Zastępca komendanta, zastępca komendanta występuje jako rzecznik prasowy.
Przepraszam, pan jako, jako wysoki funkcjonariusz policji informuje, kto może wejść, a kto nie może wejść na spotkanie organizacyjne dotyczące debaty? Kto, pańskim, kto jest pańskim przełożonym?
proszę, komendant stołeczny policji, proszę pana.
Czyli, przepraszam, czyli, czyli w imieniu komendanta stołecznego policji...
Dobrze, ale da mi pan, da mi pan.
Nie, nie, pan musi odpowiedzieć na moje pytania, ponieważ pracuje pan za moje podatki. I, i musi pan odpowiedzieć na moje pytanie.
Musi pan. Ma pan obowiązek.
Moje pytanie jest takie. Co funkcjonariusz policji robi w miejscu, w którym informuje dziennikarzy, że nie wejdą na spotkanie organizacyjne dotyczące debaty prezydenckiej, w czasie, kiedy pan jest podwładnym ludzi, którzy dziś pełnią władzę w imieniu tej samej partii. Pan ma swoich y, przełożonych, pańskim przełożonym jest komendant stołeczny, jego przełożonym jest komendant główny policji, a jego przełożonym jest minister spraw wewnętrznych. W związku z czym moje pytanie brzmi tak. Czy pan w imieniu instytucji, którą pan kieruje, informuje nas, że nie wejdziemy na spotkanie organizacyjne sztabu?
Proszę pana tylko to, co ustaliłem, a nie informuję pana o tym, bo został pan już poinformowany przez pracowników ochrony.
Ale z kim pan to ustalił? Z kim pan to ustalił?
Przez, proszę pana, nie jestem rzecznikiem T V P.
To z kim pan to ustalił?
E, informuję państwa, jaki jest stan faktyczny. Macie prawo państwo tu przebywać. Nikt państwa tutaj, nikt...
Ale ja nie oczekuję od pana takiej informacji. Ja wiem, że ja tu mam prawo przebywać, więc ja nie oczekuję od pana żadnych informacji.
Ja wiem, pan oczekuje określonych informacji, więc,
A co pan ma na myśli? Przepraszam, co to znaczy, że ja
więc
Przekazał te informacje, że nie
oczekuję... Przepraszam,
proszę państwa,
wejdziemy.
przepraszam, pan jest funkcjonariuszem na służbie. Pan nie jest prywatną osobą. Co oznaczał komentarz, który przed chwilą pan wygłosił, że ja oczekuję określonych informacji? Jakich?
dlatego, że nie chce pan mi powie- dać powiedzieć.
Nie, ja panu zadaję pytania, jestem dziennikarzem, ja panu zadaję pytania, a pan na Nie odpowiada.
No właśnie, proszę pana, proszę,
Więc jeszcze raz zadaję panu pytanie, w jakim charakterze i z jakiego powodu informuje mnie pan o tym, gdzie mogą wejść albo gdzie nie mogą wyjść?
Proszę.
Może pan zadać pytanie, ja panu nie przeszkadzam. Proszę, to jest trudny zawód, który pan...
Kolejny pracownik nielegalnego Polskiego Radia.
Wykonuje pan trudny zawód. Jeśli chce pan zadać pytania, to niech pan zadaje pytania. Ja nie potrzebuję pana zgody na swoje pytania. Jeszcze raz, z jakiego powodu, proszę bardzo, z jakiego powodu i w jakim trybie informuje pan mnie o czymkolwiek?
Przepraszam, ale przepraszam, pan chciał, chciałby przejść. No.
Bo ja pana o nic nie pytałem.
W trybie interwencyjnym informuję Państwa o tym, co tutaj, jak tutaj będzie, wygląda cała sytuacja, dlatego że poszedłem, ustaliłem z zarządem Telewizji Polskiej.
Z kim?
Imię, nazwisko.
Rozmawiał pan z panem Sygutem, rozumiem, albo z panem Gorgoszem, tak?
Występuje pan w imieniu zarządu telewizji.
Nie, z osobami upo,
Imię, nazwisko, kto to był?
No to, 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 to ci panowie nie reprezentują zarządu, ja mogę panu powiedzieć, bo ja tych panów znam.
Proszę pana, ja wiem, ja rozumiem.
No czyli pan wie, że nie reprezentują zarządu.
Ale z kim pan rozmawiał? Imię, nazwisko poprosimy.
Dobrze, proszę pana, nie będę podawał tutaj nazwisk.
Ale to są funkcjonariusze, oni biorą komisarza.
Ale zarząd T V P jest osobą publiczną.
Dobrze, dobrze, szanowni państwo, szanowni państwo.
Reprezentują osoby publiczne.
Polacy mają prawo wiedzieć, kto odpowiada za ten cyrk.
To odpowiada za ten niebywały skandal, w którym
Zgodnie z ustawą, zgodnie z
Dobrze.
bierze udział polska policja.
ustawą osoby reprezentujące stanowiska kierownicze,
To jest niebywałe.
Kto odpowiada za ten cyrk?
dyrektorskie, kierowni-, stanowiska zarządcze w Telewizji Polskiej są to osoby publiczne.
Mhm.
W związku z tym liczymy na podanie, z kim pan to ustalił.
To proszę pytać osoby publiczne, nie, nie mnie.
Albo pan powiedział, że w imieniu zarządu telewizji pan się
To niech pan poprosi zarząd.
Nie w imieniu zarządu, proszę
wypowiada.
No nie, no to jest nagrane, no sam pan tak mówi.
pana. Rozmawiałem, nie, nie, to jest nagrane.
Kiedy polska policja, komenda stołeczna wypowiada się w imieniu
Jest.
Proszę puścić pana.
Ale muszę pan, wypuszczcie.
zarządu Telewizji Polskiej? Bo od czasów, zdaje się, trzynastego grudnia i to nie roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego takie rzeczy się nie działy.
Szanowni państwo,
No.
Dokładnie.
Ja nie pamiętam, żeby jacyś, żeby, żeby w imieniu policji ludzie w mundurach się wypowiadali.
jeżeli, szanowni państwo, jeżeli dacie mi, dacie mi powiedzieć, co chcę powiedzieć, to, to uzyskacie informację.
Pamiętam z roku osiemdziesiątego pierwszego, ale miałem wtedy trzy lata. Ale my nie oczekujemy tych informacji.
Właśnie
Ja od pana oczekuję tylko na informację, w jakim trybie, w jakim trybie się pan tutaj pojawił, bo przed chwilą powiedział pan, że mówi pan o czymś w imieniu zarządu
Ale my oczekujemy od pana zachowania zgodnego z prawem.
T V P, tak.
telewizji. To jest cyrk. Myśmy tu przyszli zorganizować debatę prezydencką, a rządzący przysyłają nam zastępcę komendanta, policjanta, który mówi nam, że nie wejdziemy.
Tak. Policjanta. A, a władza, proszę państwa, władza rządząca dzisiaj w Polsce przysyła zastępcę komendanta, oficera w mundurze, żeby nam powiedział, że my nie możemy debaty organizować
Przecież to są jaja.
Panie inspektorze, to my
prezydenckiej. To jest jakiś
Przecież to
prosimy,
cyrk!
są jaja, no.
To są jaja.
to my prosimy pana o interwencję jako dziennikarze, żeby umożliwił nam pan dostęp do środka, żebyśmy mieli prawo relacjonować dla społeczeństwa, dla Polaków ustalenia, które są tam podejmowane.
To jest cyrk. Nie, ale wie pan co, ja mam, nie, nie, ja mam takie pytanie, bo ja mam, ja, my mamy w zasadzie kilka pytań.
No chcemy wejść.
Ilu funkcjonariuszy, ilu... Nie, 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 nie. Ja, ja bym nie chciał, żeby policja po naszej stronie stawała, ja bym tylko oczekiwał informacji. Panie, panie, przepraszam, przepraszam, ilu funkcjonariuszy dzisiaj w tej operacji, w tej akcji ma pan pod swoją komendą?
Zachowanie zgodne z prawem.
Jak to ilu funkcjonariuszy?
No ilu? No ilu? Proste pytanie. Ilu tu jest funkcjonariuszy Komendy Stołecznej?
Pięciu, dziesięciu.
Dookoła. Dookoła.
Ja i dwóch, proszę pana, policjantów.
Ilu? Jak dużo siły, słucham?
Trzech policjantów ja jestem.
Trzech policjantów?
Tak.
Łącznie z panem?
Raz.
No ze mną.
Trzy, tak, a trzy tam to już czterech.
Trzy.
Ja już tu widzę czterech.
Tutaj już to jest za panem.
Rozumiem, że pan nie wie, ilu tam
Tu jest no za mną. Interwencję.
Tutaj, tutaj
Wiem,
jedna pani.
kolejny tam jeszcze.
interwencję przeprowadzam ja plus...
Ma pan chyba problemy z liczeniem.
Momencik, ja poproszę naszego operatora, żeby pokazał.
Jakie siły policyjne zostały tu użyte?
Jedna pani,
Dobrze, szanowni państwo, proszę się uspokoić.
funkcjonariusz, trzy, cztery. To ilu?
To prosimy pana o pomoc.
Ilu? Jakie, za, jakie siły, jakie środki Komenda Stołeczna Policji przeznaczyła do tej niezwykle istotnej operacji?
Prosimy pana inspektora tak. O pomoc, żebyśmy mogli się dostać do środka.
Ja, ja
Zgodnie z prawem.
Nie trzech, ale co najmniej sześciu widzimy.
przekażę państwu, co mam przekazać i...
Nie, ale nie, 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 ale my nie
Ale to, ale to,
Kazał
jesteśmy tym
ale
przekazywać informacje.
zainteresowani.
A, no
My
co pan ma
właśnie.
jesteśmy zainteresowani odpowiedzią na nasze pytanie.
przekazać? To ktoś panu kazał to przekazać? No panie
Nie, jest...
A nasze pytanie,
inspektorze.
Szanowni państwo,
nasze pytanie brzmi tak. Ilu funkcjonariuszy, jakie siły przeznaczyła polska policja na przeprowadzenie tej niezwykle istotnej operacji poinformowania nas, że nie możemy współorganizować?
to nie jest operacja, szanowny panie.
A to, a to co to jest?
Także to jest tylko i wyłącznie interwencja na wezwanie
To i jakie siły i środki, jakie siły i środki zostały przeznaczone na tę interwencję?
Wobec kogo? Wobec kogo interwencja?
w sprawie, proszę pana, sytuacji, która jest...
Jakie siły i środki zostały przeznaczone na tę interwencję?
I przekazuję państwu, co następuje.
Ile samochodów?
W dniu dzisiejszym media nie były zapraszane
Ilu funkcjonariuszy?
A kto państwa wezwał?
na Telewizja Polska.
Kto, kto zgłosił?
Jak to nie były zapraszane media?
Okej, czyli telewizja, Pol...
To pan, pan chyba nie widział za, zaproszenia wystosowanego przez sztab, ale muszę, bo tutaj się przekrzykują wszyscy dookoła.
telewizja Polska nasłała na dziennikarzy policję, tak?
To. Proszę pana, bo y, zostało publiczne y, zaproszenie wystosowało.
Szanowni państwo, nie, nie zaproszone zostały media na to spotkanie.
Ale zostały zaproszone.
No to było zaproszenie, chcemy wejść.
Wręcz odwrotnie. W związku z powyższym, szanowni państwo, nie
Pan jako funkcjonariusz powinien nam to umożliwić.
Pan zastępca komendanta, nowy rzecznik
zostanie...
No ale
nielegalnie przejętej telewizji polskiej.
śmieszne.
Rafał
Zastępca
Cyrk.
Trzaskowski na Twitterze wyraźnie
komendanta
Szan...
powiedział, że media też zaprasza. Wszelkie na, na to spotkanie.
Ale słuchajcie, ale, ale to jest jednak znak czasu, że rzecznikiem prasowym władz nielegalnie przejętej przez między innymi policję, funkcjonariuszy telewizji tak zwanej publicznej jest policjant, zastępca komendanta.
jest zastępca komendanta. To, ale wysoko,
No
Tak.
wysoko.
chcemy wejść.
No to ostatnio, słuchajcie, ostatnio to było w
Wykonywanych...
Nie, panie...
stanie wojennym, jak oni tu w mundurach są.
Pa, panie inspektorze, pan jako policjant ma obowiązek
Ja tylko
Panie inspektorze, ja mam
umożliwić nam jako
proszę...
do pana gorącą
dziennikarzom możliwość
Trzeba
prośbę, żeby było jasne.
wejścia.
poinformować.
Panie, panie inspektorze, ja mam do pana gorącą prośbę. Pan wykonuje super ważną e, rolę. Jest pan policjantem, jest pan oficerem policji. E, to jest bardzo ważne. Nasi widzowie mają ogromny szacunek do tego, co robią policjanci.
I do munduru.
I bardzo pana proszę, i naprawdę proszę, ja byłem kiedyś rzecznikiem Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, znam te struktury. Bardzo pana proszę, żeby nie kompromitował pan munduru, bo to ja wiem, że wykonuje pan polecenie, które się tutaj pojawiło. Może pan tego nie przemyślał, ale to jest sytuacja naprawdę fatalna dla policji, dla telewizji publicznej, dla mnie osobiście, dla naszych widzów. To nie ma sensu. Naprawdę to nie ma sensu. My nie stanowimy żadnego zagrożenia dla nikogo. Jesteśmy tutaj po to, żeby... Tak, my chcemy wymusić udział również naszych mediów w czymś, do czego mają prawo nasi widzowie. I bardzo proszę, nie róbmy tego, bo to nie ma sensu. My naprawdę nikomu nie, nie, nie stanowimy żadnego zagrożenia, nie forsujemy tych bramek, relacjonujemy, co Mamy robić, no.
Dobrze. No więc, No więc i to chciałem, i to chciałem państwu, i to chciałem państwu przekazać. Macie państwo prawo wykonywać swoje zadania, natomiast media nie zostały zaproszone na tą, na tą...
Wyczuwa pan, co pan, wyczuwa pan absurd tej sytuacji.
Pa, panie inspektorze, skoro mamy, skoro mamy prawo, skoro mamy prawo,
Wstyd! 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 Nie zostały zaproszone, a wchodzi!
jako dziennikarz proszę pana o pomoc i umożliwienie mi wykonywania pracy. Proszę
Pan sobie jaja robi z nas czy z kogo?
wykonywać moją pracę.
To jest wstyd dla munduru.
E, proszę państwa,
Pan mówi, że media
Media nie są zapraszane, a wchodzi.
i w tym czasie wpuszczają dziennikarza.
ja tego nie powiedziałem. Powiedziałem tylko, że media nie zostały za, zaproszone na to spotkanie robocze.
Jest, jest, jest na miejscu redaktor naczelny naszej telewizji. Pojawił się właśnie redaktor.
Ale szanowni państwo, dajcie, ale proszę, proszę mi dać powiedzieć, ja chcę skończyć tą dyskusję.
Panie inspektorze, ale obok takich, ale jedno, jedno zdanie, jedno zdanie. Obok takich regulacji jak jakiś okulnik T V P jest konstytucja, prawo prasowe, jest, są zasady demokracji i one są w oczywisty sposób deptane.
Szanowni państwo,
Trzy telewizje decydują, kto może przepytywać kandydatów.
Dwie strategiczne Tuska i nielegalnie przejęta.
To jest nie do przyjęcia. Ja rozumiem pana trudną sytuację, ale proszę zrozumieć naszą, bo tu się toczy batalia o sprawy ważniejsze niż okulnik prezesa T V P nielegalnie przejętego.
dobrze, szanowni państwo, ja rozumiem, ja chcę tylko powiedzieć, szanowni państwo, że w tym momencie spotkanie robocze odbywa się bez mediów. Taką...
Ale dlaczego pan kłamie? No przecież weszli przed chwilą, no.
Ale wszedł redaktor z Polskiego Radia, no widzieliśmy przecież, no.
Pod panem nosem, no przecież, no co pan?
No naprawdę nie wstyd panu tak hańbić mundur swój, swoje nazwisko.
Mamy legitymacje, one są legalne, zgodnie z prawem prasowym.
Proszę dać dokończyć. Proszę dać dokończyć.
Panie inspektorze, ale my chcielibyśmy wejść, ale czy ja mogę pana o coś poprosić?
Ale proszę dać dokończyć. Koniec. Nie, już, już, proszę, nie.
Bo, ale nie, pan jest funkcjonariuszem policji, opłacanym przez pieniądze, z pieniędzy podatników.
Szanowni państwo, nie macie prawa zakłócać jednakże tutaj porządku publicznego.
Ale nie zakłócamy, ja proszę pana o pomoc.
Porządku publicznego.
Ja proszę pana o pomoc w wykonywaniu mojej pracy.
Muszę mówić prawdziwe informacje, a pan robi cyrk, no. Hańbi pan mundur.
To, żeby przemieścić się troszeczkę z boku, żeby ruch pieszy mógł się tutaj odbywać.
Są wyższe wartości niż okulnik prezesa nielegalnie przejętej T V P.
W przypadku takim, jeżeli będziecie państwo
Panie, panie, panie komendancie, ale my to... Użyje pan siły i przymusu bezpośredniego.
nie użyje siły, szanowny panie,
Panie komendancie, jest sposób, przepraszam. Jarosław Olechowski, ja jestem szefem wydawców Telewizji Republika. Ja mam rozwiązanie tego problemu.
ja rozumiem, ale już państwo bardzo dużo mówiliście, nie dacie mi wypowiedzieć.
Proszę, niech ci państwo nas puszczą po prostu do środka na to spotkanie i nie będzie całego tego problemu.
Nie, proszę pana,
Po co robić ten cyrk?
I ja
Po co robić?
media nie zostały zaproszone.
proszę, żeby państwo jako policja umożliwili nam wykonywanie
Ale przecież przed chwilą wszedł, no co pan gada?
Panie inspektorze,
Zakłócać, jeżeli,
Proszę dać nam wykonywać pracę.
ale nie można nie można, panie inspektorze,
jeżeli państwo będziecie zakłócać porządek publiczny, zostaną wyciągnięte wobec państwa konsekwencje prawne.
rozumiem, ale rozumiem. Nie można selekcjonować mediów.
I tyle mam do państwa do powiedzenia.
Weszły media.
Nikt nie selekcjonuje.
Polskie Radio weszło.
Ale czy pan nam grozi?
Pol- nie można
Przed chwilą pod panem
Proszę pana, ja pana poinformowałem tylko o skutkach prawnych pana działania.
selekcjonować mediów. Nie można mediów wybierać.
Ale jakie skutki prawne?
Jeżeli takowe będą.
Ja jestem dziennikarzem, relacjonuję dla Polaków to, co się tu dzieje.
Więc, więc proszę pana, to nie są żadne groźby, tylko informacja, dobrze?
Ale ja pana proszę, panie
Dziękuję państwu.
Tylko pan, szanowny panie, przekazuje pan...
inspektorze, ale ja pana, ale ja zgłaszam panu interwencję.
Ja już ją załatwiłem, dziękuję.
Ale ja chcę zgłosić interwencję. Nie, nie, nie załatwił pan, bo ja zgłaszam interwencję, że jestem nie...
Proszę
Szanowni państwo, pan...
Jest łamane prawo prasowe.
i grzecznie czekać.
A dlaczego pan przekazuje Fałszywe
Dziękuję.
Dziękuję.
informacje. Wszedł przed chwilą pracownik Polskiego Radia, wcześniej Polsat News.
Dlaczego, Które media mogą wejść, lekceważy to, że ja, że ja
Wejść i to przy panu, a my wejść nie możemy.
Ucieka, boi się.
złamane prawo.
Kabaret? Ja bardzo pana, ja bardzo pana przepraszam. Niech pan jeszcze nie mogą wejść do środka, po czym przy panu przedstawiciele Polskiego Radia wchodzą, a my wejść nie możemy.
E, Michał? Jest jakiś kabaret, szanowni państwo.
Jest pan w stanie to, na to pytanie odpowiedzieć?
Dlatego, że odbywa się tu ruch osobowo pieszy. I tyle. I wchodzą ludzie.
I Polsat News, no.
Więc, więc
No i my też chcemy wejść, tak jak inne media, które przy panu mogły wejść.
No, szanowni państwo, no samo się to komentuje.
A pan mówi, że my, nasza telewizja wejść nie może. To o co tutaj chodzi?
To jest śmiech na sali.
Przepraszam bardzo. Na jakiej podstawie ten człowiek z mikrofonem Polskiego Radia mógł wejść w momencie, kiedy pan informuje, że my nie możemy wejść, bo nie mogą wejść media, a media wchodzą?
proszę zadać pytanie. Proszę zadać pytanie y, telewizji.
No ale zadaję panu, bo pan taką informację przedstawił.
Ja jestem w konkretnej... Ja tylko powiedziałem, że spotkanie robocze odbywa się bez mediów i nie zostaniecie państwo...
Przy panu weszły media.
Ale mogą wchodzić, to jest budynek, który...
No to mogą czy nie mogą, bo pan teraz sobie sam zaprzecza.
Ale nie zaprzeczam, tylko proszę pana, informuję pana, w jaki sposób się e, e, cała sytuacja tutaj e, klaruje. Państwo zadeklarowaliście, że wchodzicie, że chcecie wejść na spotkanie robocze dotyczące debaty prezydenckiej. E, ta debata odbywa się bez mediów. I tyle. I to jest informacja dla państwa.
Chcemy wejść jako media, czyli my jako media wejść nie możemy, ale inne media wejść mogą. I to jest rzeczywistość, w której my dzisiaj się yy, znajdujemy. No, kabaret.